W dzisiejszym filmie z cyklu Ogród Ozdobny wracamy do tematu trawnika wiosną. Jakich zabiegów pielęgnacyjnych potrzebuje o tej porze, na początku sezonu? Co zrobić teraz, żeby potem cieszyć się piękną zieloną trawą i mieć mniej pracy w pielęgnacji darni? O tym już za chwilę, zapraszam. Na początku wiosny trawnik wymaga od nas trochę uwagi, żeby mógł rosnąć zdrowo przez cały sezon. Pierwszą rzeczą, która w połowie kwietnia jest już zazwyczaj za nami, to prace porządkowe, czyli usunięcie resztek liści, gałęzi i obumarłych części roślin z darni po zimie. A także jest już zazwyczaj za nami aeracja lub wertykulacja, o której była już mowa w jednym z naszych poprzednich filmów na kanale Ogród na co dzień. Kolejnym zabiegiem, jaki musimy przeprowadzić, jest odżywienie trawnika, które najczęściej przeprowadzamy rozsiewając nawóz granulowany. Do wyboru mamy wiele nawozów do trawników, między innymi wysokoazotowe, wieloskładnikowe czy też nawozy do trawników z mchem. Jeżeli nasza darń po zimie nie prezentuje się najlepiej, możemy też użyć nawozu do regeneracji trawnika. Jest on przeznaczony do zasilania trawników osłabionych, na przykład po zimie. Jego stosowanie powoduje, że trawa szybciej się krzewi i szybciej przyrasta. Można go też użyć podczas zakładania nowych trawników. Po rozsypaniu i podlaniu granulki tego typu nawozu rozpuszczają się i przedostają do gleby, skąd zawarte w nich makro i mikroelementy pobierane są przez korzenie traw. Dobre odżywienie trawnika na początku sezonu to podstawa jego dalszego bujnego wzrostu. Jeżeli gleba, na której rośnie trawa, jest bardzo ciężka i gliniasta, po wiosennej wertykulacji lub aeracji można wykonać piaskowanie, czyli rozsypanie cienkiej warstwy piasku na powierzchni. Piaskowanie przyda się także wtedy, gdy trawnik jest często użytkowany i ubity, a także żeby wyrównać drobne nierówności. Jeżeli mamy problem z mchem, a trawa rośnie słabo i rzadko mimo odpowiedniej pielęgnacji, może to świadczyć o zbyt kwaśnej glebie. W takim przypadku warto przeprowadzić wapnowanie. Zabieg ten zaleca się przeprowadzać jesienią lub wczesną wiosną, na przykład 2-3 tygodnie przed nawożeniem. Warto też wiosną zadbać już o podlewanie. Już o tej porze, jeżeli jest bardzo sucho, a my właśnie nawieźliśmy trawnik nawozem granulowanym, a także na przyszłość, kiedy latem będzie bezdeszczowo, słonecznie i upalnie. Przygotujmy sobie zatem sprzęt do podlewania, jeżeli korzystamy ze zraszaczy podłączonych do ogrodowego węża, a jeżeli podlewamy darń za pomocą systemu automatycznego nawadniania, należy sprawdzić go po zimie, wyregulować dysze, sprawdzić, czy odpowiednio pracują, czy woda dociera do wszystkich miejsc na trawniku, bo w przeciwnym wypadku w miejscach pominiętych darń może się przesuszać i będą powstawać żółte place.
Może się okazać, że już teraz widzimy w darni ubytki. W takim wypadku nie ma na co czekać z ich uzupełnieniem, lecz warto wykonać wiosenną dosiewkę. W tym celu najlepiej jest wybrać nasiona traw, których wcześniej używaliśmy podczas zakładania trawnika lub nasion podobnego rodzaju. Dosiewkę można wykonać uzupełniając i obsiewając pojedyncze łyse place lub mieszając nasiona z podłożem i rozsiewając na całej powierzchni trawnika, jeżeli cały wymaga zagęszczenia. Im bardziej zagęszczony będzie trawnik, tym mniej będzie w nim chwastów, bo odchwaszczanie to kolejna rzecz, którą warto się zająć już na początku sezonu. Jeżeli widoczne są w darni chwasty, możemy je powyrywać ręcznie lub wykonać oprysk wybranym środkiem chwastobójczym. Ponadto zastanówmy się, w jakiej kondycji zdrowotnej był trawnik w poprzednim sezonie. Czy zauważyliśmy ślady żerowania szkodników, np. pędraków, lub objawy chorób grzybowych, np. czerwonej nitkowatości? Jeżeli tak, już teraz warto wykonać prewencyjne opryski lub przygotować się do nich, jeżeli przewidujemy, że problem może powtórzyć się w przyszłości. No i należy już przygotować sprzęt do koszenia. Regularne koszenie to nie tylko kwestia estetyki i tego, że trawnik po prostu wygląda ładniej, to także zabieg, który ma naprawdę duże znaczenie dla zdrowia trawy i dla zagęszczania się darni. Skracając źdźbła, stymulujemy trawę do rozkrzewiania, a dobrze przygotowany sprzęt w postaci tradycyjnej kosiarki czy też robota koszącego to podstawa zdrowego koszenia. Warto zadbać o to, żeby nóż urządzenia tnącego był ostry. Można go naostrzyć lub wymienić na nowy, żeby nie siepał i szarpał źdźbeł trawy, lecz wykonywał ładne, czyste cięcie. W urządzeniach akumulatorowych warto naładować w pełni baterie i sprawdzić ich stan oraz sprawdzić stan stacji ładującej w przypadku robota koszącego. I generalnie warto przed rozpoczęciem pracy przeprowadzić przegląd sprzętu, wykonać potrzebne naprawy czy konserwację, zanim zacznie on pracować. Wiosenna pielęgnacja trawnika to kluczowy element, który często decyduje o tym, jak będzie on wyglądał przez cały sezon. Jeżeli zadbamy o niego na starcie, odwdzięczy się zdrowym wzrostem, gęstością oraz soczystą zielenią. I tego wszystkim serdecznie życzę. Zapraszam na kolejne filmy z cyklu Ogród Ozdobny oraz do oglądania pozostałych filmów na kanale Ogród na co dzień.